W Tarnowie, w cieniu gór i tuż obok Pucharu Polski Seniorów, Juniorów, Juniorów Młodszych, Młodzików oraz dzieci we wspinaczce sportowej na czas, w minioną sobotę odbył się festiwal Apex, którego gośćmi byli himalaiści, alpiniści, słowem ludzie gór. Pierwsza edycja wydarzenia, organizowana przez Stowarzyszenie W góry z Tarnowa, choć gościła w murach Akademii Tarnowskiej, to jednak wyszła też na ulice Tarnowa.
Śpiewaj, zaśpiewaj.
W murowanej piwnicy tańczyli se zbójnicy, kazali se pięknie grać i na noski spozierać.
Jak chodzi o malarstwo na szkle, są to motywy regionalne, no i przede wszystkim góry, bo jestem przewodnikiem tatrzańskim i też grotołazem. Także malarstwo jest od dzieciństwa, czy to w mojej rodzinie, bo moja babcia, a później moja mama i pod ich okiem, można powiedzieć, się szkoliłem, czy uczyłem się malować malarstwa na szkle. Także co siedzi w sercu, to przelewam na szkło, a moją motywacją czy moim natchnieniem są przede wszystkim góry, jak tam jestem.
Śpiewaj, zaśpiewaj.
W murowanej piwnicy tańczyli se zbójnicy, kazali se pięknie grać i na noski spozierać.
Była więc wystawa, były książki i okazja do nawiązania bliższych relacji z ich autorami. Były spotkania z ludźmi i prelekcje.
Na festiwalu wspinaczkowym Apex wystąpiłem z prezentacją o legendzie Wiesława Stanisławskiego, który żył w latach 1909-1933. Był liderem wspinaczy okresu międzywojennego. Dokonał w Tatrach ponad 130 nowych przejść, w tym największymi ścianami tatrzańskimi Łomnica, Rułanowy i inne.
Dodatkową atrakcją dla publiczności był pokaz filmu Życie dla pasji w reżyserii znanego słowackiego reżysera Pawła Barabasza. Ten film dotyczył właśnie wspinaczek tatrzańskich Stanisławskiego. Jeżeli byśmy mogli <laughs> powiedzieć, że na czym polegała ta jego legenda, to było nieprawdopodobna intensywność wspinania w górach, zarówno w lecie, jak i w zimie, sięganie po ściany, w których jeszcze się nikt wcześniej nie wspinał, zarówno latem, jak i zimą. Poza tym pisarstwo, które było niesłychanie ważne dla niego. No i rzeczywiście to była postać przełomowa w polskim taternictwie, zarówno pod względem psychologicznym, jak i w literaturze. A zginął na dosyć łatwej drodze czwórkowej na zachodniej ścianie na zachodniej ścianie Kościółka w Dolinie Batyżowieckiej 4 sierpnia 1933 roku. No i razem z moimi prześwietnymi kolegami taternikami Grzegorzem Foltą i Piotrem Sienkiewiczem piszemy o nim książkę.
Prima cosa, un grazie tantissime per l'invito a questo bellissimo festival, congratulazioni.
Pierwsza rzecz, chciałbym podziękować za zaproszenie na ten festiwal.
Sono stato molti anni fa come primo festival a Poprad e adesso Poprad compie 33 anni. Spero fra 33 anni di ritrovarvi qua nel vostro festival ancora, anche perché sono vecchio e se vivo 33 anni supero il centro, forse.
Tak jak 33 lata temu byłem po raz pierwszy na festiwalu w Popradzie, tak teraz pierwszy raz jestem tutaj i życzę wam, żeby tak samo ten festiwal się rozwinął.
Ringrazio per l'opportunità di presentare le mie montagne, le montagne del Trentino, e anche il libro che ho fatto 2 anni fa, sempre nella vostra lingua polacca, Nie tylko Nepal.
Dziękuję, że mogłem tutaj być i mogłem przedstawić moje opowieści o moich górach w Trentino.
Che dire, congratulazioni ancora, spero che ci troveremo in montagna, perché la montagna unisce e non divide.
Jeszcze raz dziękuję, że mogłem być tutaj i pamiętajcie, że góry nas jednoczą.
E per questo sono le persone che fanno la differenza, non solo le rocce per arrivare su una cima, e questo l'ho visto anche in Nepal, e per questo ho fondato l'associazione Ciao Namaste e in Nepal finora abbiamo costruito 10 scuole.
Mariusz tak samo znany z tego, że buduje szkoły w Nepalu i założył stowarzyszenie Namaste.
Grazie ancora e congratulazioni.
Jeszcze raz dziękuję i dziękuję za wszystko.
W ostatnim czasie wyspecjalizowałem się, by pomagać w filmach górskich, w produkcji filmów górskich, szczególnie takich, które dzieją się w pionowych ścianach. To są to trudne zdjęcia, gdzie normalna ekipa filmowa sama sobie nie dojdzie. Teraz biorę udział przy produkcji filmu o Wandzie Rutkiewicz. No to będzie ciekawy film dla mnie, szczególnie, że wydałem kiedyś tam wcześniej, wydałem dwie książki Wandy Rutkiewicz, Karawanę do marzeń i Na jednej linie.
Można by się dziwić, dlaczego festiwal górski w Tarnowie. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Po pierwsze, Tarnów to stolica polskiej wspinaczki. Żadne inne miasto w Polsce nie ma takich sukcesów wspinaczkowych w wspinaczce sportowej jak właśnie Tarnów. A po drugie, o czym mało sobie zdają sprawę tarnowianie, człowiekiem, który wyprowadził Polaków na szczyty Tatr, był ksiądz Walenty Gadowski, urodzony w połowie wieku XIX w Nowym Wiśniczu. Człowiek, który całe życie był związany z Tarnowem, ksiądz, wykładowca seminarium duchownego w Tarnowie, a przede wszystkim jeden z inicjatorów powstania zorganizowanej turystyki tatrzańskiej. Członek zarządu sekcji turystycznej Towarzystwa Tatrzańskiego, które deklarowało uspołecznienie ruchu turystycznego w Tatrach. W 1903 roku, wykorzystując pomysł Franciszka Nowickiego, ksiądz Walenty Gadowski z trójką górali, słynnych przewodników i słynnych przewodników zaczął trasować Orlą Perć, najbardziej chyba znaną ścieżkę turystyczną, wysokogórską w Tatrach, drogę, którą chce przebyć każdy miłośnik Tatr. To właśnie ksiądz Walenty Gadowski zaczął ją znakować, zaczął ją udostępniać. Zrobił to za własne pieniądze. Potem, co prawda, zostały mu one zwrócone, ale to właśnie ksiądz Tarnowa to zrobił. Jego idea udostępnienia Tatr szerokim rzeszom ludzi polegały także na tym, że prowadził przez lata, przez dziesięciolecia wycieczki młodzieży szkolnej z Bochni, z Tarnowa, w Tatry. To było bardzo ważne, do dzisiaj aktualne są zalecenia księdza Gadowskiego dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące poruszania się w Tatrach i takie fundamentalne wskazówki, po co ludzie powinni zdobywać wysokie szczyty tatrzańskie. Dla zdrowia, dla higieny, dla tężyzny, dla kształtowania ducha. To jest bardzo ważne, nic właściwie się w tej sprawie nie zmieniło.
Do tematu festiwalu jeszcze wrócimy. Tymczasem spróbujmy sobie przypomnieć, jak to było. Czym skorupka za młodu nasiąknie,
Szanowni Państwo, zakończyła się pierwsza edycja festiwalu Apex Ludzie Góry Wspinaczka. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za przybycie. Myślę, że to był duży sukces. Przybyło do nas wiele osób, nie tylko z Tarnowa. Gościliśmy wspaniałe gwiazdy, wspaniałych gości, prelegentów. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze piękniej. Chcielibyśmy rozbudować nasz projekt. Mamy zamiar uczynić z festiwalu Apex cykliczne wydarzenie, być może na dłużej niż jeden dzień. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do śledzenia informacji, fanpage'a festiwalu, a w przyszłym roku zapraszam do przybycia do nas i włączenia się do organizacji tego wydarzenia. Wydarzenie jest organizowane przez Stowarzyszenie W Góry z Tarnowa.
Które zrzesza miłośników górskich wędrówek, wspinaczki. Wspierani jesteśmy, jeśli chodzi o organizację wydarzenia, przez Akademię Tarnowską. Bardzo serdecznie dziękujemy Akademii za to wsparcie. I zapraszamy Państwa do nas. Jesteśmy także kołem PTTK Oddziału Ziemi Tarnowskiej. Przybywajcie na nasze spotkania, wspierajcie nas i działajmy razem we wspólnej sprawie. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia za rok.